Dzisiaj stworzymy oświetlenie za pomocą światła Dome Light i mapy H D R I. Zapraszam. Z tej strony Monika z platformy Educk kropka pl. Światła Dome Light możemy użyć zarówno przy oświetleniu scen wnętrza, jak i zewnętrza. Aby otrzymać najlepsze efekty, warto użyć map H D R I. O tym wszystkim w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy! Przejdźmy do pliku. Jest to scena wnętrza, pokój dzienny i jak na razie nie mamy ustawionych żadnych materiałów we wnętrzu, ze względu na to, że skupimy się tylko na świetle. Przejdźmy do Asset Editora. W Asset Editorze ustawiamy materiały, światła, geometrię, ustawienia renderu, dlatego przejdźmy do świateł. I tutaj mamy światło słoneczne. Zawsze jak zaczynamy pracę w V-Rayu, to to światło słoneczne o intensywności jeden się pojawia. Tym razem światła słonecznego używać nie będziemy, dlatego go wyłączę. Aby go wyłączyć, klikam na ikonkę przy świetle słonecznym. Ona od razu się wyszarzyła i światło słoneczne zostało wyłączone. Następnie przechodzę do ustawień renderu i tutaj zwrócę uwagę na nadpisywanie materiału. Jeżeli ustawiamy światło na samym początku tworzenia wizualizacji, to dobrze jest nadpisać wszystkie materiały kolorem białym. Dlatego włączam nadpisywanie materiałów. Jak widzimy, kolor nadpisywany to będzie kolor biały, szary, możemy go nawet troszeczkę rozjaśnić i zobaczmy, jak wygląda nasz render. Wizualizacja jest zrobiona i jak widać mamy czarny kolor, ze względu na to, że nie mamy ustawionych świateł. Teraz możemy ustawić światło naturalne Dome Light. Aby to zrobić, przechodzę do ikonki Dome Light, klikam na nią, a następnie wybieram dowolny punkt w scenie. Może to być wnętrze albo zewnętrze. Światło zostało ustawione, a następnie przechodzę do Asset Editora. W zakładce światła znalazła się nowa pozycja o nazwie Dome Light. Jest to światło naturalne, zewnętrzne, które będzie wpadać do wnętrza naszego projektu. Ale żeby ustawić to światło jak najlepiej, dobrze jest korzystać z map H D R I. Jedną z najpopularniejszych stron, w którym znajdują się mapy H D R I, jest strona polyheaven kropka com. Stąd możemy pobrać mapy H D R I, które wprowadzimy do światła Dome Light. Sortuję światła według top, czyli najlepszych. I pierwsza pozycja to jest Apps Field. Klikam na nią a następnie pobieram. Jeżeli chodzi o rozdzielczość, cztery K jest wystarczające, wtedy za oknem jest dobra jakość zewnętrza. Jeżeli wybralibyśmy jeden K, to wtedy ta mapa będzie niewyraźna. Przy dwadzieścia K ta mapa będzie bardzo, bardzo ciężka, więc najlepiej wybrać cztery K i pobrać. Po pobraniu przechodzę do panelu Asset Editor, klikam na światło Dome Light, a następnie przy pozycji Color Texture H D R wybieram mapę. Tutaj mapa jest już wgrana, ona zawsze jest wgrana podstawowym plikiem V-Raya, ale my tę mapę podmienimy, dlatego wybieram folder. Przechodzę do folderu, w którym znajduje się mapa H D R i otwieram. Mapa jest otwarta, przechodzę wstecz i widzimy, że ustawiła się na naszej próbce. Bardzo ważna rzecz, zmieńmy kształt z półkuli na całą kulę. Dzięki temu znikną te czarne przestrzenie, a następnie zwiększmy intensywność. Światło Dome Light najczęściej powinniśmy ustawiać na wysokich wartościach, ja ustawię na sto. Po zmienieniu intensywności światło jest dużo jaśniejsze i zobaczmy, jak oświetla wnętrze. Wizualizacja została stworzona i możemy zauważyć, że za oknem mamy mapę H D R I, a światło wpada do wnętrza. Skupmy się teraz na tym, co znajduje się za oknem. Jeżeli ten wygląd nam się nie podoba i chcemy go zmienić, to musimy przejść do ustawień w Asset Editorze. Przechodzę do światła Dome Light, a następnie włączam opcję Use Transform. Dzięki tej włączonej opcji możemy teraz obrócić mapę H D R I w scenie, a wtedy całość mapy się obróci. Spróbujmy. Obracam o dziewięćdziesiąt stopni i renderuję. Zauważmy, że mapa się obróciła. Scena jest troszeczkę jaśniejsza. Dodatkowo we wnętrzu mamy światło słoneczne. Pamiętajmy, mapy H D R I mają w sobie również światło słoneczne, dlatego przy nich nie musimy dodatkowo jeszcze używać osobnego światła słonecznego. I teraz w zależności od naszych upodobań możemy ustawić pozycję tej mapy. Za pomocą klawisza kontrol Z cofnę obrócenie mapy, a następnie przejdę do Asset Editora. Teraz światło Dome Light z powrotem jest ustawione w poprzedniej pozycji. Wyłączę Use Transform i tym razem obrócę tę mapę w inny sposób. Przejdźmy do Texture H D R. Klikam na niebieską mapę A następnie przechodzę do Texture Placement. W tym miejscu również mogę zmienić ustawienie mapy. W zakładce Texture Placement mamy obrót w poziomie lub w pionie. Mnie interesuje przede wszystkim obrót w poziomie, ponieważ dzięki temu mapa się obraca. Ustawię wartości. Najlepiej je ustawiać na zasadzie podglądu albo za pomocą renderu progresywnego, albo renderu interaktywnego, dzięki czemu na żywo widzę, jak ta mapa się zmienia. Ja ustawię wartości, które już wcześniej sprawdziłam i w których mapa wygląda bardzo fajnie. Teraz obróciłam ją o siedemdziesiąt stopni i zobaczmy rezultat. Widok za oknem został stworzony. Jeżeli porównam widok wcześniejszy z późniejszym, to możemy zauważyć, że ta mapa się obróciła i dodatkowo zmieniło się oświetlenie we wnętrzu. Zauważmy, że za oknem widok nadal wymaga poprawy. Ze względu na to, że mamy bardzo dużo trawy za oknem, myślę, że dobrze jest obniżyć tę mapę. Jeżeli chodzi o wysokość mapy, to możemy ją zmienić w zakładce dwa D Transformation. Tutaj przy pozycji offset możemy zmienić pozycję mapy. Wystarczy w tym miejscu zmienić wartość zero na troszeczkę większą wartość, na przykład zero zero pięć. Po wpisaniu zero zero pięć mapa się obniżyła. Widzimy, że na samej górze ta mapa się powtarza, ale ona i tak nie będzie widoczna w scenie. Dlatego teraz możemy wybrać wysokość, która najbardziej nam pasuje. Czyli widzimy, im większa wartość, tym bardziej się to zmienia. Ja ustawię dosyć małą wartość, zero zero cztery. Zobaczmy teraz, jak wygląda widok za oknem. Mapa troszeczkę obniżyła się, dzięki temu za oknem nie mamy aż tak dużej ilości trawy. Jak widzimy, możemy ustawiać mapę H D R I jak tylko chcemy. Jeżeli oświetlenie nadal jest, y, za małe, ponieważ widać, że jeszcze trzeba tę scenę doświetlić, to możemy to zrobić na różne sposoby. Po prawej stronie znajduje się zakładka z różnymi warstwami. Możemy włączyć warstwę ekspozycja. Jeżeli kliknę na plus, to ta ekspozycja znajduje się w tym miejscu. Możemy ekspozycję zwiększyć lub zmniejszyć. Ale dobrze jest dodać kolejne źródła światła i to będą białe światła prostokątne. Jedno światło prostokątne będzie za oknem, a drugie za kamerą. Wychodzę ze sceny, a następnie ustawiam światło prostokątne za oknem.
Obracam je tak, aby światło wpadało do środka. Klikam prawym przyciskiem myszki, przerzuć wzdłuż niebieskiej osi. Teraz już wygląda to dobrze. Ustawiam scenę jeden i renderuję. Ustawiłam światło prostokątne przy oknie, ale zauważmy, że właściwie scena jest doświetlona tylko światłem prostokątnym za oknem, a światło Dome Light nie jest widoczne. Przejdźmy do Asset Editora i zwróćmy uwagę na to, że światło prostokątne jest białą płaszczyzną przy oknie, a światło Dome Light nie ma dostępu do wnętrza. Dlatego powinniśmy przejść do opcji i ustawić światło prostokątne jako niewidoczne, tak aby biała płaszczyzna zniknęła, przez to światło Dome Light przejdzie do środka. Jeżeli pracujemy na V-Ray pięć, to dobrze jest przejść do elementów renderu i ustawić Light Mix. Wystarczy kliknąć w ikonkę Create Asset, Render Elements i Light Mix. Dzięki temu po stworzeniu wizualizacji możemy zauważyć, które światła w jaki sposób świecą, jakim kolorem i możemy zmienić ich intensywność. Wizualizacja została stworzona. Jeżeli po prawej stronie przejdę do Light Mix, to mogę zobaczyć, co jest światłem Dome Light, a co jest światłem prostokątnym. Połączone światła tworzą bardzo fajny efekt. Jak widzimy, płaszczyzny przy szafce, jak i przy sofie są zbyt ciemne, dlatego dobrze dodać bardzo lekkie światło zza kamery. Wychodzę poza scenę, a następnie za pomocą światła prostokątnego ustawiam światło za kamery. Na razie ustawię je na płaszczyźnie ściany, a następnie obrócę je o dziewięćdziesiąt stopni. Zmienię wielkość światła. W zakładce światła prostokątnego jeden mamy wielkość światła. Troszkę je zmniejszę, podwyższę. Jest w porządku. Od razu zmienię intensywność światła na piętnaście oraz ustawiam światło jako niewidoczne. Jak widzimy, scena została doświetlona. Przechodząc do Light Mix, zauważmy, w jaki sposób światło zza kamery doświetla nam scenę. Teraz możemy sami zdecydować, czy chcemy zmniejszyć lub zwiększyć jego intensywność. W V-Ray pięć możemy tę intensywność zmieniać w Light Mix, a jeżeli mamy starszą wersję, to możemy to zrobić w Asset Editorze. Jeżeli zastanawiasz się, dlaczego nie stworzyłam szyb przy oknie, to teraz podam odpowiedź. Ustawiam przy szybie zasłony, dlatego szyba nie jest już konieczna. Wracam do SketchUpa i wprowadzam plik z zasłonami do sceny.
Pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy włączony tryb nadpisywania materiałów Material Override, to tworzone materiały przy zasłonie powinny mieć odznaczone Can be Overridden. Dzięki temu odznaczone materiały będą widoczne na wizualizacji. Wizualizacja jest zrobiona, a zasłony znajdują się w scenie. Jak widzimy, są bardzo dobrej jakości, mamy zasłony transparentne. Jeżeli zastanawiasz się, w jaki sposób stworzyć takie zasłony, to o tym powiem w kolejnym odcinku. Zapraszam.
Jeżeli chcesz nauczyć się, jak tworzyć światła w SketchUpie, to zapraszam Cię na kurs SketchUp V-Ray Światła. Link znajduje się w opisie do filmiku. Zachęcam do zasubskrybowania, zostawienia łapki w górę i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!